Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam dzisiaj dla Was coś w rodzaju unboxingu, może takiego jakby testu, a mianowicie chciałam Wam przedstawić mojego nowego przyjaciela, którego nabyliśmy ostatnio. Jest to, słuchajcie, odkurzacz pionowy Electroluxa, a dokładnie Pure Q9 Allergy UV. Jest to odkurzacz, bez którego nie wyobrażam sobie w tym momencie życia, także wszystkich miłośników czystości, jak również właścicieli sierściuchów, zapraszam do oglądania. Kochani, dzisiaj tak trochę innej odległości, a to dlatego, że tak jak wspomniałam, chciałam Wam pokazać odkurzacz pionowy. Ciężko jest mi, słuchajcie, tak nagrać ten film, żebyście wszystko dokładnie widzieli, więc postanowiłam, że nagram po prostu Wam dużo przebitek, dużo zbliżeń, żebyście jak najdokładniej mogli zobaczyć cały ten sprzęt, który, jak widzicie, jest całkiem spory. Generalnie, słuchajcie, jest to, moi drodzy, Electrolux, najnowszy odkurzacz pionowy Electroluxa, który kosztuje 1499 zł i my go kupiliśmy jakiś tydzień temu i tak naprawdę w tym momencie nie wyobrażam sobie, słuchajcie, funkcjonowania bez tego odkurzacza. Na chwilę obecną musiałam, na 2 dni, bo tak długo się zbierałam, żeby nagrać ten film, musiałam go zaprzestać użytkować, ze względu na to, żebyście mogli sobie zobaczyć czysty pojemnik, a nie pełen sierści, ponieważ my odkąd mamy pancake'a i jest teraz bardzo ciepło, on gubi bardzo dużo sierści, co powoduje, że niestety no my cały czas tak naprawdę mamy podłogę usłaną sierścią, usłaną włosami. I naprawdę powiem Wam, że jak od 2 dni czekam, żeby nagrać ten film, a raczej 2 dni zbieram się, żeby nagrać ten film, no to w tym momencie po prostu dla mnie to była katusza i normalnie marzyłam, żeby wziąć i po prostu ten odkurzacz w ręce i przelecieć szybko mieszkanie. Generalnie, słuchajcie, tak jak widzicie, jest to całkiem spory sprzęt, ale jest to odkurzacz 2 w 1, a mianowicie możecie korzystać z odkurzania podłogi, takie wiecie, dywany, wykładziny, i po prostu takim dużym sprzętem. Natomiast możemy sobie wysunąć tutaj tą część, taki odkurzacz podręczny i przelecieć sobie stoły, przelecieć sobie kanapy, takie miejsca, w których, wiecie, zależy Wam, pankusiu, miejsca, w których zależy Wam na tym, żeby po prostu było czysto. Generalnie, słuchajcie, tak jak mówię, jest to... Dodatkowo możecie też tak naprawdę odkurzyć też samochód, czy jakieś miejsce takie trudno dostępne, gdzie taki duży sprzęt Wam się nie zmieści. Generalnie w tym odkurzaczu mamy litowo-jonowy akumulator, dzięki któremu naprawdę bez problemu i bardzo szybko, intensywnie możemy odkurzyć. Tak jak Wam wspomniałam, w nazwie jest Allergy i UV.
A to dlatego, słuchajcie, że jedna z końcówek ma filtr UV, który dodatkowo zapobiega, znaczy dodatkowo pomaga nam w wchłanianiu kurzu, pyłków, bakterii, jakichś zarodników grzybów, czy no chociażby po prostu no, roztoczy kurzu domowego. I jest to, słuchajcie, taka szczotka, która zawiera, słuchajcie, pięciostopniowy system filtracji w połączeniu właśnie z użyciem tej lampy UV. Ona usuwa aż do 99,9% cząsteczek o wielkości między 0,3 a 10 mikrometrów. No i właśnie dzięki temu dodatkowo no, mocniej oczyszcza nasze mieszkanie z alergenów. Tak jak widzicie, ta szczotka naprawdę świeci się na taki mocno fioletowy, widać, że to jest mocno fioletowe światło. Ja Wam wezmę ją teraz do ręki. Nawet tutaj na samej szczotce mamy napisane Bed Pro Power UV. Tak, żebyście, przybliżę Wam, żebyście mogli dokładnie zobaczyć. Od drugiej strony szczotka po prostu ma tutaj wałek z włoskami. No i właśnie tutaj nam się wydziela promieniowanie UV, które dodatkowo bardzo dokładnie oczyszcza nasze mieszkanie z kurzu. To, co jest, słuchajcie, bardzo istotne, to mamy tutaj odkurzacz, który ma zredukowany poziom głośności. Mianowicie on mniej więcej wydziela 75 decybeli i to jest dość sporo, ale jednak jest to ciszej niż w takich standardowych odkurzaczach. Szum liści ma mniej więcej 10 decybeli, a startujący samolot 110, więc to jest, wiecie, tak jeszcze na pograniczu. Ja Wam teraz włączę, żebyście mogli usłyszeć, jak brzmi ten odkurzacz. Dodatkowo, słuchajcie, on jest zredukowany przez to, że ma taki jakby wyciszony wydech. I ja Wam teraz sprezentuję ten trzystopniowy poziom głośności i sami ocenicie. Według mnie na tym najniższym naprawdę jest bardzo cichy. Kiedy włączymy już to turbo, na którym też odkurzacz działa tylko 15 minut, bo jednak to jest bardzo duża moc, no to jest zdecydowanie, zdecydowanie głośniej. Także ja Wam teraz włączam i sami ocencie, jaki jest natężenie dźwięku tego odkurzacza. Dodatkowo, zanim jeszcze to zrobię, to chciałam Wam pokazać, że tutaj w rączce macie również możliwość sterowania. Na górze jest włącznik, tak samo zresztą jak tutaj na tej części ręcznej. No i do tego macie tutaj możliwość stopniowania plus i minus natężenie mocy i przy tym dźwięku. Także czekajcie, włączam. To jest tak naprawdę w tym momencie najcichszy dźwięk. Nie słychać go prawie, znaczy, no wiadomo, słychać go, ale wy też nadal cały czas słyszycie mnie. Zwiększę poziom.
Już jest trochę głośniej, już muszę zwiększyć głos, mówić głośniej, żebyście mnie dobrze słyszeli. I teraz dźwięk turbo. Jest już naprawdę bardzo, bardzo głośny. To, co jest, słuchajcie, istotne, to to, że odkurzacz zapamiętuje wasze ustawienia. Generalnie, jeżeli wyłączycie go na tym najmocniejszym trybie, no to on tak samo włączy Wam się przy kolejnym uruchomieniu samego odkurzacza. Jak widzicie, ja tutaj nie mam tej podstawki, której no niestety nie jestem w stanie Wam tutaj przynieść do tego pokoju. Podstawka jest już zamontowana w schowku, ale zwróćcie uwagę, że ten odkurzacz po prostu stoi. On nie jest niczym podtrzymywany, jak widzicie, po prostu stawiam go, popycham lekko do przodu rączkę i on sobie stoi. Jeżeli go odciągniecie, widzicie, to nawet nie jest takie łatwe, bo on odbija z powrotem. To wtedy automatycznie odkurzacz już leci. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o czas pracy, no to normalnie odkurzacz pracuje 55 minut na tym najniższym trybie i jesteście wtedy w stanie odkurzyć 162 metry mieszkania, czyli na jednym tak naprawdę takim solidnym naładowaniu bez problemu możecie odkurzyć całe mieszkanie. To, co jest w ogóle, słuchajcie, istotne, to to, że pierwsze ładowanie musi trwać aż 24 godziny. To jest bardzo dużo, słuchajcie, ja już naprawdę chciałam go użyć, a on się cały czas jeszcze musiał ładować, musiał ładować, ponieważ tak naprawdę musimy gdzieś sformatować. Nie wiem, czy to chodzi o tą baterię, znaczy baterię, akumulator, czy o co tutaj dokładnie chodzi, nie znam się pod tym względem, więc nie chcę Wam nic mówić, tylko tak zaznaczam, że 24 godziny pierwsze ładowanie musi się odbywać. Kolejne ładowanie do pełnego trwa 4 godziny. Generalnie to, co mogę Wam zapewnić, to to, że odkurzacz jest zrobiony naprawdę z dobrej jakości materiałów. Jest to tak naprawdę szwedzki design. Według mnie jest bardzo ładny, jest taki stonowany. Mamy tutaj aluminiową ramę z plastikową rączką. Natomiast ta część ręczna, ja ją Wam wyciągnę, ma, słuchajcie, skórzaną rączkę. Ta część jest skórzana, dzięki czemu bardzo wygodniej nam się trzyma. Generalnie powiem Wam, że ja to tak kojarzę mi się ten odkurzacz, ta część, ta ręczna, z jakimiś takimi statkami z Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czy też macie takie skojarzenia, ale tak mi się bynajmniej kojarzy. Od razu Wam powiem, że tutaj macie taki 3-stopniowy poziom i tutaj wskazany jest poziom naładowania akumulatora. W tym momencie, jak widzicie, są 3 poziomy naładowania. Także odkurzacz jest po prostu naładowany. Do tego macie tutaj taki miedzianą wstawkę, która jest automatycznie też guzikiem do wypinania tutaj całego pojemnika. Nie chcę połamać.
Bardzo łatwo się tak naprawdę wypina. Tutaj, no mówię, starałam się, żeby wszystko było, słuchajcie, zachowane. Pięknie naprawdę się prezentuje. Plastikowa część, trzeba trochę uważać. Macie tutaj maksimum. Jest to poziom, gdzie maksymalnie możecie, znaczy jest to poziom, do którego maksymalnie może zostać tak naprawdę napełniony odkurzacz. Warto wymieniać filtry co miesiąc. Tutaj mamy informację, że co 2 miesiące trzeba umyć ten filtr, Pankuś, uważaj, filtr główny, no i ten górny to raz na miesiąc tutaj ten filtr wewnętrzny. Tutaj również dość łatwo można to wypiąć, tylko że ja z moimi długimi paznokciami mam zawsze problem, żeby otworzyć tą część, bo wystarczy ją tutaj po prostu wyciągnąć. Też tutaj macie nawet napisane open. Nie chciałam tego robić, bo ja wiem, znam siebie i wiem, że zaraz te paznokcie połamię niestety. W środku macie też takie siteczko. Bardzo łatwo również montuje się ten pojemnik z powrotem. Wystarczy lekko naprawdę wcisnąć. Tutaj z tyłu tej części ręcznej macie też od razu taką nasadkę, do której możecie włożyć na przykład jakąś dodatkową szczoteczkę. Wystarczy po prostu wsunąć i ona nam się tutaj utrzymuje. Tutaj, słuchajcie, również istotne, o czym tak naprawdę rzadko sobie zdajemy sprawę, odkurzacz ten jest taki przyjazny osobom, które mają na przykład problem z kręgosłupem. On też mocno odciąża nasz kręgosłup, ponieważ środek ciężkości skierowany jest na dolną część, dzięki temu, czemu odczuwana waga tego odkurzacza to jest raptem 800 gramów. On jest też certyfikowany przez taką jednostkę AGR niemiecką, która przyznaje właśnie taką jakość produktom codziennego użytku bezpiecznym dla naszego kręgosłupa, bo jednak przy dłuższym użytkowaniu ten kręgosłup jest obciążany. W ogóle to jest też wysoki odkurzacz, więc dzięki czemu nie musimy się jakoś wyginać, pochylać. Naprawdę bardzo wygodnie się go użytkuje. Dodatkowo, słuchajcie, ta część główna od odkurzacza, którą wypięłam, którą odkurzamy dywany, wykładziny, ma tak zwaną funkcję Brush Roll Clean, którą wystarczy nacisnąć w trakcie odkurzania i automatycznie szczotka oczyszcza się z włosia, nie musimy się szarpać. Są tam takie nożyki, które po prostu rozcinają włosy, które się wplączą w szczotkę. Jak widzicie, ona wygląda w ten sposób. Też ma, tu jest rolka i niebieskie, boże, czerwone takie włosie. Tutaj już przejechałam odrobinę po podłodze i spójrzcie, ile zebrało się już kłaczków pancake'a niestety. On bardzo dużo gubi sierści. Także za chwilę to też od razu usunę. I tutaj mamy taką też taki meszek, który dodatkowo łapie tą sierść, łapie brud. Tylko właśnie mówię, musimy uważać, żebyśmy sobie nie uszkodzili palców, nie wkładali rąk tutaj, ale ważna jest to, właśnie istotna jest ta funkcja Brush Roll Clean, która rozcina te włosy i nie musimy się potem szarpać z włosami, sierścią, żeby wydobyć je z tej szczotki, ponieważ sam odkurzacz się z tego oczyszcza. Z tego co wiem, jest to funkcja dostępna wyłącznie w odkurzaczach Electroluxa.
Montaż, słuchajcie, w ogóle takiej szczotki do całego urządzenia też jest bardzo wygodny i bardzo łatwy, ponieważ tak naprawdę wystarczy nasunąć i wcisnąć. I tyle. Kliknęło, tutaj macie guzik, który naciskamy i się ta szczotka sama po prostu wypina. Ważne, żeby potem ją, słuchajcie, tylko mocno wpiąć, tak żeby kliknęło, żeby nam się ten odkurzacz nie rozpadł. To, co jest, słuchajcie, też fajne, to to, że mamy podświetlenie tutaj, a w ogóle tą część też wkładamy, nie pamiętam, czy już Wam mówiłam, ona ma takie w środku, jak gdyby, o, tutaj w tym miejscu, widzicie, tu i po drugiej stronie zaczepy. Wystarczy tylko wsunąć, tutaj i po bokach tego również, jak widzicie, tutaj w górnej części. Wystarczy tylko pancake zostaw, wystarczy tylko wsadzić i popchnąć i do momentu kliknięcia. To, co Wam mówiłam, to to, że ona ma podświetlenie UV, co jest bardzo, znaczy nie UV, tylko podświetlenie LED, co jest bardzo fajne, słuchajcie, w nocy, bo też przyznam szczerze, że czasami się wygodniej nawet odkurza, kiedy mam włączone tylko małe światełko, ponieważ to oświetlenie pokazuje mi, gdzie mam jeszcze nieodkurzoną podłogę. Widać dokładnie te wszystkie kłaczki, tak samo jak na przykład, o, zobaczcie. Widzicie teraz właśnie dokładnie podświetlenie LED. Bardzo dokładnie to widać na przykład, kiedy chcecie sobie odkurzyć pod kanapą czy pod jakąś szafką. Bez problemu możemy sobie właśnie... Co pan Kusiu? Bez problemu możemy sobie po prostu odkurzyć. Widzimy wszystko, nie musimy żadnych pancake zostaw, żadnych dodatkowych latareczek, ani nic, żadnego dodatkowego oświetlenia, ponieważ wszystko widzimy. Do odkurzacza, słuchajcie, są również dołączone różne końcówki. Między innymi właśnie ta szczotka z technologią UV do odkurzania materacy, łóżek, czy nawet chociażby, słuchajcie, poduszek. Tak jak widzieliście w podglądzie, tutaj też wystarczy nacisnąć guzik i wsunąć sobie tą końcówkę. Mamy również taką ssawkę teleskopową do odkurzania takich wyżej położonych miejsc, karnisze, jakieś kratki wentylacyjne. Tutaj wystarczy też nacisnąć, słuchajcie, i wysunąć, oj, aż zdejmiałam końcówkę, i wysunąć po prostu na taką odległą długość. Naprawdę jest to bardzo wygodna szczotka. Też jeden guzik, który macie tutaj, naciskamy i po prostu przesuwamy sobie. Mamy również wielofunkcyjną ssawkę 2 w 1 do odkurzania szczelin, jak również listew przypodłogowych. Jest to taka zwykła szczotka. No i również delikatna taka ssawka z pluszem do odkurzania delikatnych powierzchni, na przykład szklanych, czy chociażby elektroniki. Tak, słuchajcie, wygląda ta szczotka. Bardzo delikatne włosie, no i to jest po prostu taki plusz, taki mięciutki materiał, który nie niszczy nam też powierzchni, którą odkurzamy w danej chwili. No i tak jak widzieliście, jest jeszcze taka jedna mała szczoteczka, którą możecie zamocować na przykład do tej części do listów przypodłogowych. Jeżeli chodzi o pojemność, słuchajcie, pojemnika na odpady to jest 0,3 litra, także sporo. Powiem Wam tak, ja spokojnie mogę odkurzyć całe 70 ponadmetrowe mieszkanie i bez problemu ten odkurzacz sobie radzi, nie przepełnia się aż tak, no zależy jeszcze, jak bardzo brudno mamy w mieszkaniu. Tak jak mówiłam, akumulator jest jonowo-litowy, maksymalny czas pracy to jest 55 minut, na tym turbo to mamy tylko 15 minut, czas ładowania to są 4 godziny, przy czym pierwsze to jest 24 godziny. Bateria jest, słuchajcie, wymienna, filtry są zmywalne, nazwa filtra cyklonowy. Mamy wskaźnik naładowania baterii, trzy tryby pracy, turbo, pośredni oraz mały, podświetlenie LED, podświetlenie LED frontowe, głowica szczotki obraca się o 180 stopni, waga całego sprzętu to jest 3,69 kg. No i to, co jest, słuchajcie, istotne, to mamy tutaj dołączoną ładowarkę, stację dokującą, jak również mamy też dołączony akumulator i wszystkie te wymienne końcówki. Naprawdę powiem Wam, że bardzo precyzyjnie się korzysta z tego odkurzacza. Możemy nim bardzo dokładnie obracać jedną ręką, naprawdę wszystko, tak jak widzicie, bardzo dokładnie odkurza za pierwszym razem. Myślę, że każdy z Was naprawdę, jeżeli jesteście posiadaczami zwierząt, które gubią sierść, w ogóle macie też małe dzieci, które też często brudzą, rozsypują kruszki, naprawdę będziecie zadowoleni z takiego odkurzacza. 1499 zł, często jest też w promocji, póki co nam się jeszcze nie porysował. Naprawdę bardzo serdecznie go Wam polecam. 3,69 kg wagi, ale jak widzicie, spokojnie jedną ręką jestem w stanie go podnieść. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał, że w miarę dokładnie opisałam Wam wszystko to, co wchodzi w skład tego odkurzacza, jak on się zachowuje, co jest takie dość istotne w przypadku jego użytkowania. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, na które mogłabym Wam odpowiedzieć, to piszcie w komentarzach, oczywiście na temat tego odkurzacza. No i słuchajcie, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i widzimy się w kolejnym odcinku.